Hejka ludzie, właśnie zrobiłam przed chwilą takiego slajma i się niechcąc nie nagrało. Ale jest on super. Dodałam tam prawie wszystkie kleje, które miałam. Ciepinkę pianki do golenia, multum brokatu i no i aktywator. I mm, ten kolor i ten. To jest pomarańczowy taki. No. I wyszedł on taki brzoskwinkowy. Bardzo ładny. I jakby on nie jest taki, że co chwilę jakby schnie i już do wyrzucenia jest, tylko on jest taki właśnie taki glutkowaty, więc fajnie. <sighs> Nagram chyba zaraz, jak robię kolejnego slajma. To widzimy się za chwilę.